Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na archiwum. Słuchajcie, nagrywam taki spontaniczny test unboxingu. Przyszło to z Chin. Ogólnie jest to taki prezent, można powiedzieć, że też współpraca barterowa od takiego serwisu, który się nazywa łowcy chin kropka p l. Tak jak są łowcy okazji czy łowcy gier, to jest łowcy Chin. I działa to na zasadzie też jakichś dropshippingów, ale także innych jakichś sprowadzanych konsol. Niektóre przychodzą bezpośrednio z Chin, tylko że są w Polsce poopisywane odpowiednio, czy też są odpowiednio zaprezentowane, posegregowane i napisali do mnie: słuchaj, ty lubisz takie gierki retro, wyślemy ci nowy model, bo jak wiecie, ja mam tego, ane, Anber, to się nazywa Anbernic. My mamy takiego Anbernika, ale inny model i to jest model R G trzy pięć X X S P, ponieważ to jest model, który jest zainspirowany, no właśnie, jaką konsolą? Zaraz zobaczycie zresztą. Tutaj macie. O, właśnie. O, o właśnie, tak ona wygląda. Tu mamy, moi drodzy, o kurde, znowu zapomnieli w Chinach wyciągnąć, no znowu sześćdziesiąt cztery gigabajty zapomnieli wyciągnąć w Chinach do testów, jak na fabryce testowali. I tutaj też zapomnieli wyciągnąć. Kurde, ale przypał. I tu sto dwadzieścia osiem gigabajtów zapomnieli wyciągnąć. Oni zawsze zapominają, bo, to powin-, bo tu są normalne obrazy gier, tylko one powinny być wyciągnięte po ekro-, po okresie testowania na fabryce. Znowu zapomnieli. Ja im to muszę odesłać. Eee, zrobię to po streamie, a w międzyczasie sprawdzimy. Więc tak, co my mamy z przodu? Dwa gniazda na y, możliwość wpięcia właśnie, to jest, jak to się nazywa? Karta pamięci. Czekajcie, wytrę was. Karta pamięci, możemy wpiąć trzy i pół jacka. Niestety w tych konsolach nie ma możliwości bezpośrednio podpięcia e, bluetoothowo słuchawek, więc tylko i wyłącznie takie trzy i pół jack zostają wam. Dodatkowo, co macie tutaj? Głośniej, ciszej, tu macie U S B C, czyli ładowanie, macie e, H D M I, to jest mini H D M I. To jest bardzo ważne, bo dzięki temu, że tu jest mini H D M I, możecie to podpiąć odpowiednim kablem później na H D M I do monitora czy telewizora. No i mamy L jeden, L dwa, tak jakbyście grali na kontrolerach, tak? Sprawdźmy to. Kurczę. Fajne. Fajne. Jak nic nie strzela, włączmy. Czy jest naładowane? Chyba idzie. Chyba idzie.
Jasność ciszej, głośniej. Zobaczymy. Anbernic. Zobaczymy, jakie tutaj w środku są możliwości. Kąt jest bardzo mocny. Zobaczcie, jakie są kąty wyświetlania. Moim zdaniem są bardzo mocne. Widać dużo. Dobra, sprawdźmy. Colin McRae dwa. Oj, piękne menu będzie. Sprawdźmy to. Yy, jasność ekranu też będziemy musieli sprawdzić. Ile kosztuje taka konsolka? Możecie zobaczyć yy, obecnie, jakbyście zamawiali. Yy, chyba z trzysta złotych około? Mi się wydaje. O kurde. Głośniki. Tutaj jest głośnik jeden. Chyba jest jeden. Słyszycie to? No, sprawdźmy to. Sp- yy, zrobimy sobie Finlandię. Cloudy. Race. No, jest tak, nie wiem, jaka jest rozdzielczość, ale widać, że jest tak zeskalowana.
Three, two, one, go.
Ale super się gra.
Right and press into long five left tightens. Seventy turn three right up
Jump, maybe.
thirty press
O kurczę, jak się wywrócił. Oj, na plecy.
thirty press and six left.
Można tyłem? Jak się kamery zmienia? A.
Thirty-six right Thirty-five left.
Teraz tak, co jest bardzo ważne. Oczywiście z racji tego, że to jest w inny sposób odpalane, to można sobie zapisać grę w dowolnym momencie, nawet jeżeli oryginalnie gra nie posiadała możliwości zapisu. I tu możecie sobie zapisać teraz save game, nie? Zapisujecie sobie slot i w tym momencie został utworzony w tym miejscu wpis i nawet w środku wyścigu. Oczywiście to jest to swojego rodzaju oszustwo, bo kiedyś no po prostu trzeba było ukończyć poziom, żeby móc yy, zapisać, albo trzeba było jakiś etap osiągnąć. A tutaj możecie sobie to robić tak po prostu, kiedy wam to się podoba, nie? No. Dobra. Wyjdźmy. Można wyjść sobie z gry. Jeszcze raz. Dobra. I teraz, co jest bardzo ważne, zobaczymy sobie, jakie jeszcze tutaj mają odpalane konsole. W ogóle, co się stanie, jak zamknę? W tryb uśpienia przechodzi? Okej. Neo Geo. A co jest na tym? P S P Games. Uuu. Sprawdźmy to. O osiemnastej jest mecz. Ty będziesz oglądać? Patrzę, co się stało, bo... A nie, działa. Tylko trzeba chyba jakoś go obudzić.
Are you a boy? No i to jest niepoprawnie polityczna gra. Ja już nie mogę teraz grać. Boy i girl. I co? Nie gram w to. Niestety. Tak nie będziemy się bawić w takie rzeczy. Sprawdźmy dalej. A nie. Musimy wyjść. Zmieszaj. No nie, nie da się tak o. Czekaj. Czy można jeszcze rozjaśnić? Bo ja chcę tutaj language setting. Czy jest po angielsku? Po polsku nie ma. Network setting. Co? Można Bluetooth setting? Można Bluetoothem podłączyć jakieś urządzenia? Czyli będzie szło słuchawki podłączyć chyba. I mamy Wi-Fi nawet w tym urządzeniu. Nawet Wi-Fi mamy. O, to ciekawe. Mm. Lock screen. I O test. Dobra. Sprawdźmy jeszcze. O! Muszę sprawdzić. Sprawdźmy teraz. Czy będzie działać dobrze? Nie, no ładnie działa, płynnie. Eee, nie ma opóźnienia dużego.
Dokładnie.
Round one. Fight.
Dobra. Czy Soul Blade też jest? Wiesz co, nie wiem, no tu musisz mieć gry, które oczywiście posiadasz, ich kopię fizyczną, tak? Oczywiście, że tak. No, także ja po prostu tutaj odpaliłem tylko gry, które ja posiadam, oczywiście, w formie fizycznej. Innych nie dotykam, nawet jeżeli tutaj są. I ja muszę to po prostu zgłosić, tego kartridża wysłać pocztą, impostem do Chin, żeby im się zatraciło to, oni zapomnieli wyciągnąć. Tak, tak. No. Oni zapomnieli to wyciągnąć po prostu. O kurde, tu Diablo jest. Driver dwa. Odpalamy? Resident jeden. Soul Calibur. Tenchu. Ajajajajaj. Dobra gra. Tenchu. Dobra. Tyle z testów, moi drodzy.